Muthsera, drodzy widzowie! Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dwóm rzeczom. Popielni, czyli kim oni tak właściwie są, oraz Trójca, jej początki oraz tak zwany złoty okres, czyli okres świetności Trójcy. Zapraszam. Kiedy prorok Velot poprowadził naród Chimerów z wysp Summerset do Resdayn, które dziś znamy pod nazwą Morrowind, wszyscy Chimerowie byli generalnie sobie równi. Nie było wśród nich żadnych większych podziałów, które stawiałyby jednych Chimerów ponad innych. Wkrótce jednak miało to się zmienić. Gdy rasa Chimerów osiadła już na Resdayn, powstał wśród nich pewien nieznaczny podział kulturowy. Część Chimerów chciała prowadzić osiadły tryb życia, skupiając się na rozwoju nauki oraz militariów. Natomiast inna część Chimerów wolała prowadzić koczowniczy tryb życia oparty na kultywowaniu dawnych tradycji oraz religii. Ci Chimerowie, którzy postanowili osiąść w jednym miejscu, przez wiele lat zawierali małżeństwa tylko i wyłącznie wśród mieszkańców danego miasta bądź regionu, gdyż zbytnio nie podróżowali, co spowodowało, że z czasem zaczęły tworzyć się duże, rozgałęzione rodziny, noszące to samo nazwisko. Były to rody, które rosły i rosły nie tylko w liczbę, ale także w bogactwa oraz w siłę militarną, kiedy to pomniejsze rodziny wżeniały się w duże rody, wnosząc jednocześnie do rodu swój majątek. Natomiast ci Chimerowie, którzy zdecydowali się na koczowniczy tryb życia, raczej nie zakładali dużych rodzin oraz nie przykładali większej uwagi do pieniędzy, gdyż byli o wiele bardziej skromni i pokorni, aniżeli członkowie wielkich, osiadłych rodów. Te wszystkie rzeczy sprawiły, że z biegiem czasu członkowie wielkich rodów zaczęli gardzić i poniżać koczowników, uważając ich za biedaków i prymitywnych nieuków. W końcu zepchnęli ich w głąb wyspy Vvardenfell, do podnóża Czerwonej Góry, gdzie nikt cywilizowany nie chciał mieszkać. Zaczęli ich wtedy nazywać popielnymi, Ashlanders, czyli tymi, którzy żyją wśród popiołów Czerwonej Góry.
Plemiona Popielnych, choć zepchnięte na margines społeczeństwa Chimerów, dalej żyły swoim powolnym życiem, opartym na uprawianiu roli, wytwarzaniu rękodzieła i oswajaniu dzikich guarów. I będą żyć tak przez następne setki lat, aż do czasów współczesnych, praktycznie niezmienieni w przeciwieństwie do swych braci z wielkich rodów. Przejdźmy teraz do tematu Trójcy. Zanim znana nam dziś Trójca powstała, wszyscy Chimerowie, zgodnie z naukami proroka Velota, byli wyznawcami trzech daedrycznych bogów oryginalnej Trójcy, z której najważniejszą była daedryczna bogini Azura. To ona prowadziła lud Chimerów i sprawowała nad nim opiekę. Jednak gdy trójka towarzyszy, Vivec, generał i doradca wojskowy Indorila Nerevara, Sotha Sil, najlepszy przyjaciel Indorila, oraz Almalexia, ukochana żona Indorila, poznali sposób, jak sami stać się bogami, ta myśl absolutnie przesłoniła im wszystko. Azura wyraźnie zabroniła używać serca Lorkhana do przemiany śmiertelników w bogów i nakazała Indorilowi zniszczyć serce. Vivec, Sotha Sil i Almalexia postanowili działać. Zdradzili Indorila, doprowadzając do jego śmierci. Oraz pochłonęli moc serca Lorkhana, zdradzając także Azurę. Tak powstała tak zwana Nowa Trójca, zwana także Almsivi, od pierwszych liter imion jej członków. Nowonarodzeni półbogowie zadeklarowali Azurze, że już jej więcej nie potrzebują, gdyż od teraz to oni będą sprawować opiekę nad Chimerami jako ich nowi bogowie. Azura wielce się rozgniewała, tak bardzo, że odchodząc rzuciła klątwę na całą rasę Chimerów, zmieniając ich z pięknych i dostojnych złotolicych elfów w bardziej nędzne istoty o szarej skórze i czerwonych ślepiach. Tak oto Chimerowie stali się Dunmerami, mrocznymi elfami. Po odejściu oryginalnej trójcy, nowa, fałszywa trójca wyszła do Dunmerów, wciąż jeszcze zszokowanych nagłą przemianą ich wyglądu, i ogłosiła im, co się stało. Lecz oczywiście w ich ogłoszeniu było kłamstwo. Nie wspomnieli Dunmerom o tym, że zmiana ich wyglądu to klątwa Azury. Zamiast tego nazwali to ich błogosławieństwem. Zatuszowali także fakt, że zdradzili i zabili Indorila Nerevara, ich narodowego bohatera.
Na pytanie, co się stało z Nerevarem, Trójca odpowiadała, że nie wie i nie wie, kto mógłby to wiedzieć. Umywali rączki zręcznie niczym zawodowi politycy. Większość Dunmerów, w tym wszystkie wielkie rody, zaakceptowało nową Trójcę jako swych nowych bogów i przywódców. Jednak nie wszyscy. Popielni absolutnie nie godzili się na zmianę ich wyznania. Pozostali oni bezsprzecznie wierni oryginalnym bóstwom Azurze, Boetiach i Mefali. Co więcej, popielni podejrzewali, iż to nowa Trójca zabiła potajemnie Nerevara. Vivec i pozostali, aby uniknąć dalszych podejrzeń, podjudzali tylko niechęć wielkich rodów do popielnych, nakazując traktować ich z najwyższą pogardą i nie wierzyć w ich podłe oszczerstwa. I niestety wielkie rody tak właśnie postąpiły, a popielni stali się niesłusznie wyrzutkami na popielnych ziemiach. Vivec, Almalexia i Sotha Sil zdobyli pełnię władzy nad Morrowind i zaczęła się tak zwana Złota Era Trójcy. Przepełnieni bezwstydną dumą i pychą, Trójca nakazała wszędzie budować swoje pomniki i świątynie na ich cześć. Stworzyli nawet miasta, które nazwali swoimi własnymi imionami. Pycha fałszywej Trójcy nie miała granic. Vivec na przykład, choć urodził się i dorastał jak każdy inny normalny Chimer, postanowił zatuszować nawet swoją przeszłość. Napisał serię książek, pieśni i poematów zwanych lekcjami bądź kazaniami Viveca, w których opisał swoje narodziny oraz swoje życie. Znalazły się tam na przykład historie o tym, jak Vivec narodził się z popiołów i z jaja półrybiej łowczyni, albo o tym, jak uprawiał miłość z księciem Molag Balem. Oczywiście informacje zawarte w jego książkach są nieprawdziwe, a raczej były nieprawdziwe, dopóki sam Vivec nie sprawił, że stały się prawdziwe. Co to znaczy? Vivec, stając się Bogiem, zdobył także moc do manipulacji czasem i przeszłymi wydarzeniami. Użył on swojej mocy, aby zmanipulować przeszłość, sprawiając, że rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły, tak naprawdę się wydarzyły. Po prostu zmieniając swoje wymyślone w głowie wspomnienia w prawdziwą rzeczywistość, a raczej w alternatywną linię czasu. A wspomnienia o owych wymyślonych wydarzeniach wtłoczył bezpośrednio w głowy tych, którzy owe wydarzenia powinni pamiętać. Innymi słowy, pełna indoktrynacja ludu i to na najwyższą skalę.
Choć Vivec, manipulując czasem, stworzył przy okazji wiele paradoksów. Na przykład, choć Vivec i reszta Trójcy zabili Nerevara, w nadpisanej historii Viveca nigdy tego nie uczynili. A zatem mamy w historii Nerevara, który został jednocześnie zabity przez Trójcę i nie zabity przez Trójcę. A przecież umrzeć mógł tylko raz. Zatem jak nadpisana linia czasu działa w rzeczywistości? Cóż, to już pytanie bardziej do filozofów niźli do mnie. Vivec z czasem osiadł w pałacu w nowo powstałym mieście Vivec, ale był bardzo aktywny w rozwoju Morrowind oraz przewodził z sukcesem wojskami Dunmerów na wojnach. Podczas pierwszej akawirskiej inwazji Vivec dołączył do Remana Cyrodiila i pomógł mu pokonać wojska Tsaeści w bitwie pod Bladą Przełęczą. Natomiast pod sam koniec pierwszej ery, gdy wybuchła wojna czterech punktów pomiędzy cesarstwem a Morrowind, Vivec zlecił wynajęcie zabójców z Morag Tong, aby dokonali zamachu na życie cesarza Remana III, który co prawda nie zakończył samej wojny, ale doprowadził ród Remana do wygaśnięcia. Almalexia z kolei bardziej skupiła się na dyplomacji i duchowym przewodnictwie. Jeszcze zanim została boginią, była bogato urodzoną księżniczką w społeczeństwie Chimerów, dzięki czemu świetnie znała się i na polityce, i na manipulacji. Osiadła w świątyni w mieście Mournhold, gdzie pracowała nad zacieśnianiem przyjaznych stosunków z innymi nacjami oraz pogłębiała wiarę Dunmerów w fałszywą trójcę. Wszystko za sprawą swej charyzmy i nieprzeciętnego uroku. Kiedy to w pierwszej erze Mehrunes Dagon zaatakował Morrowind, zniszczył doszczętnie miasto Mournhold, przez co Almalexia stanęła osobiście w szranki z Dagonem i wykopała go z powrotem do Oblivionu. Zaś nowe Mournhold zostało odbudowane na gruzach starego. Sotha Sil z kolei, w przeciwieństwie do pozostałych dwóch półbogów, wycofał się nieco bardziej w cień. Zanim jeszcze został bóstwem, bardzo zainteresował się technologią Dwemerów. To właśnie on odkrył w swych badaniach, jak wykorzystać czerpak i brzytwę do obsługi serca Lorkhana. Po zostaniu bóstwem postanowił użyć swych nowych mocy i w pełni poświęcić się badaniu i rozwijaniu dwemerowej technologii, czego rezultatem było jego największe dzieło Clockwork City. Stworzony przez Sotha Sila alternatywny świat, stworzonym na podobieństwo Nirnu, mieszczącym się w zaledwie maleńkiej magicznej sferze.
Sotha Sil w swym małym świecie zapewnił warunki potrzebne do życia, takie jak powietrze, roślinność i woda pitna, po czym sprowadził tam pierwszych mieszkańców, aby zasiedlili jego cudaczny, sztuczny świat. Był on także honorowym członkiem zakonu Psijic. W wolnych chwilach spędzał czas na wyspie Artaeum, gdzie wyszkolił wielu znamienitych czarodziejów. I tak oto prezentuje się historia Trójcy do początku drugiej ery. Historia o zdradzie, chciwości, pysze, kłamstwach i śmierci. Ale choć fałszywa Trójca ma wiele zła na sumieniu, nie ulega wątpliwości, że pod ich rządami Morrowind tylko rosło w siłę i stało się wspaniałą nacją, z którą nawet cesarstwo musiało się równać. Złota era Trójcy była erą światła oraz dobrobytu. Dlatego też decyzję o tym, jak należy prawidłowo postrzegać półboskich królów Morrowind, pozostawię wam. No i to by było na tyle. A co wy sądzicie o Trójcy? Lubicie Viveca, czy tak nie bardzo? Piszcie w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Polecam również inne moje filmy, nie zapomnijcie zostawić suba oraz kliknąć w dzwoneczek, jeśli możecie. Miłego dnia, cześć!